Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego alkohol, szczególnie wódka, jest tak łatwo dostępny, mimo jego destrukcyjnego wpływu na społeczeństwo? To nie przypadek. Istnieje teoria spiskowa, według której pijany naród to naród głupi, a głupi naród jest łatwiejszy do kontrolowania przez rządzących. W czasach PRL w Polsce alkohol był niemal wszechobecny. Władza zdawała sobie sprawę, że naród zajęty zabawą i piciem nie myśli o buntach czy zmianach systemu. Ten sam schemat widzimy dziś w Rosji, na Białorusi czy Ukrainie, gdzie dostępność alkoholu to sposób na odwrócenie uwagi ludzi od rzeczywistych problemów korupcji, biedy czy ograniczania wolności. Alkohol jest także idealnym narzędziem do uzależnienia społeczeństwa. Po ciężkim dniu wiele osób woli sięgnąć po kieliszek, by się zrelaksować, zamiast szukać rozwiązań problemów, które gnębią ich codziennie. To sposób na uciszenie gniewu i frustracji, który mógłby przerodzić się w działania przeciwko systemowi. Czy więc dostępność alkoholu to przypadek, czy może precyzyjnie zaplanowana strategia kontrolowania społeczeństw?